Dzisiaj przymrozek. Tutaj się ustawiają do słońca, też tu przez drzewa. Więc lecimy z off-gridem. Tutaj mamy moc z paneli, które stoją kątem trzydziestu pięciu stopni południe. Tu jest z trackera. Dołożyłem wczoraj nowy magazynek szesnaście i pół kilowata. To już jest trzeci. Tutaj ten zabuduję. Z tym mam problem. Prawdopodobnie któraś bateria jest do, do niczego. Nie ładuje się do stu procent. Ten się ładuje ładnie. Ten wczorajszy tak samo. Na razie jest na kabelkach. Będzie obudowa. To jeszcze miejsce następne. Tamte już nie chodzą. To trochę lipa z tymi przełącznikami. Tutaj też, ale tam obciążenie rzędu czterdziestu amper będzie, to nie będzie wiele. No i jeszcze mam taki trzeci, chyba to go zamontuję, który zrobię na siłę z przesunięciem fazowym. <clears throat> Na razie wszystko hula. Tak to wygląda. Jeszcze spróbuję zaktualizować oprogramowanie w tym. Nie ładuję do końca. To jest słabe ładowanie jest, bo włączone wszystko, co się da. Pranie, zmywanie. Tak to wygląda u mnie. Tu S P ki są do trzech baterii. Raspberry. Trzeba tą skrzynkę wrzucić, już będzie. Anteny powysuwać w jednym pakowaniu, wszystko się zrobi. Na razie to tak jest, jak jest. Tu muszę kabelki dłuższe dać do komunikacji. Komunikacja jest z falownikiem, idzie po procentowych, po proce-, po procencie z baterii. Ustawione nie na wolty, wyłączanie się i przełączanie. To procentowo. Także to na tyle. Dzięki.